If I were a rich man, a inaczej mówiąc, gdybym dużo, dużo forsy miał, to bym sobie harem kupić chciał i na widok ciał bym wziął. Gdybym był bogaty, to bym powymieniał w swoim ciele chyba z części 5. Jedną część bym zmienił w żywą rtęć, żeby miała czym wciąż wielką chęć. Ja miałbym w złotym łóżku białe zasłony, słomką soki wciąż bym pił, ażbym wreszcie jak pudzian silny był. Stary Bóg by spojrzał zdziwiony, a ja znów jak młody Bóg. Żonę swą bym przenieść przez próg mógł. Gdybym był bogaty, to bym politykom dał pieniędzy pełny wielki wór. Niechby sobie wsiedli w rakiet sznur i na Marsie schli na wiór. Gdybym był bogaty, to we wszystkich sklepach świata otwarłbym przed wami drzwi. Moglibyście wziąć, co wam się śni. Moglibyście spełnić wasze sny. Moglibyście wieść szczęśliwe dni. Tylko dajcie brawa mi. Babcia Mila chciała, żebym został inżynierem, architektem, no bo to taki szacowny zawód, jakiś artysta to nie za bardzo. Ja <clears throat> myślałem również o tym, że może zostanę lekarzem pediatrą, pilotem, ale też księdzem. Miałem taki etap jakiś nabożny strasznie. <clears throat> No więc i ten etap nabożny właśnie zaowocował tym, że myślałem o tym, że zostanę księdzem. Ale a propos księdza, tak mi się żart przypomniał. Do księdza przyszła para nudystów z prośbą, żeby ksiądz im udzielił ślubu na plaży. Więc ksiądz taki skonsternowany, nie bardzo wie, co robić, ale dzwoni do swojego kolegi księdza i mówi, co ja mam robić? Nudyści chcą, żebym ja im udzielił ślubu. A tamten ksiądz mówi, no to nad czym się zastanawiasz? Udziel im tego ślubu. Ty wiesz, jakie to będzie ciekawe zobaczyć, skąd oni wyjmą pieniądze na tacę?
Ale <clears throat> jeszcze jeden żart mi się przypomniał. Otóż gość chciał ochrzcić kota, więc przyszedł do księdza i mówi: proszę księdza, ja chciałem ochrzcić kota. Ksiądz mówi: absolutnie tego nie mogę zrobić, bo kot nie ma duszy. No to gość wyciągnął 5000 euro i pyta, czy teraz kot ma duszę. Ksiądz kiwa głową, nie. To gość wyciągnął następnych 5000 euro i pyta, czy teraz kot ma duszę. A ksiądz mówi: pojawiła się. Ochrzcił tego kota, gość zadowolony wyszedł, ale następnego dnia przyjeżdża na inspekcję biskup. Więc ksiądz ma wyrzuty sumienia, mówi: wasza wielebność, ja zrobiłem, ochrzciłem kota. No, biskup spurpurowiał jeszcze bardziej niż jest i mówi: co ksiądz zrobił? Przecież kot nie ma duszy. No ja wiem, wasza wielebność, ale gość dał mi 10 tysięcy euro, co ja miałem robić? Biskup spaceruje po zakrystii w jedną i drugą, w jedną i drugą, zatrzymuje się przed księdzem i mówi: wie ksiądz co? Przygotujmy tego kota do bierzmowania. Już wiosna w Moskwie zawrzała, gdy portier otworzył mi drzwi. W hotelu przy recepcji stała Natalie. To ta jedyna, wiedziałem, do dziś czuję w sercu ten prąd. Lecz kiedy miłość wyznać chciałem, podszedł on. Łysy był i żłopał piwo. Spojrzał na mnie trochę krzywo, ostro jak sam pieprz. Ona taka delikatna, taka miła, taka zgrabna, a on taki wieprz. Ta wiosna była szalona, kwiatami usłane jej dni. W mym sercu była tylko ona, Natalie. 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 Kto by chciał tak tęsknić, kochać, tak wariować, marnieć, pić, tak czekać na jej znak. Kto by mógł uwierzyć w to, jak ja, i głową w ścianę bić, kto tę mękę zna.
Ona to poziomka słodka, to różowe wino, które wlało się do mego snu. Ona to mrucząca kotka, kiedy w holu stała i szeptała, ja ciebie lubię. Wielbię ją duszą i ciałem, wybaczcie mi wzniosły ten ton, lecz wszystko to, co kochać chciałem, zabrał on. Łysy był i żłopał piwo, spojrzał na mnie trochę krzywo, ostro, jak sam pieprz. Ona taka delikatna, taka miła i powabna, a on taki pieprz. Nigdy już jej nie spotkałem, pamiętam jej oczy i łzy. I długo w holu jeszcze stałem, Natalii. Natalii. Ja. Ha. Ja. Ha. Ja. Ha. Ja. Ha. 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 Ja też nauczyłem się takich różnych Polish jokes, takie dowcipy polskie. Opowiem wam taki joke o jednej artystce sprzed lat. Otóż <clears throat> przyjaciółka tej artystki pyta ją, czy kocha się, czy patrzy w oczy mężowi, jak się kocha. A ona mówi, tak, raz spojrzałam, jak stał w drzwiach. Też taki joke też znam o jednym żebraku. Mąż wrócił wcześniej z pracy, patrzy, a jego żona leży z żebrakiem w małżeńskim łóżku. No co ty robisz w łóżku z tym łachmaniarzem, pyta mąż. A żona mówi, wiesz kochanie, no on chciał, żebym mu dała coś używanego po mężu.
No jakie dobre te polskie kobiety, no jakie dobre, no jakie to serce. Naprawdę, no dobre. U nas, tam w Ameryce to nie do pomyślenia. No dobrze, <clears throat> proszę Państwa, nie skąpić, żeby nie było tak jak z tym małżeństwem. Małżeństwo idzie ulicą, żona zatrzymuje się przed sklepem z damską bielizną i mówi: ach mężu, kup mi te majtki. A mąż mówi: a co ty, co ty, tyłek masz jak kombajn, gdzie ty takie majtki założysz? Wieczorem mąż chce się kochać, a żona mówi: wykluczone. Co ty myślisz, do jednego kłosa będę kombajn zapuszczać?